Dobra, muszę wam się pochwalić, co ja w tym roku tutaj sprawiam moim dziewczynom na gwiazdkę. Kupiłem dla każdej taki masażer. Zobaczcie tylko, jak on tutaj pięknie wygląda. Dostajemy taki tutaj, o, woreczek do przenoszenia, żeby sobie wsadzić do torebki kosmetyczki ten masażer. Więc fajnie można zabrać sobie w podróż, nie brudząc nic. No i ten masażer ładnie tutaj przychodzi, w ogóle bezpiecznie zapakowany, nic się nie niszczy. No i popatrzcie, fajnie tutaj no wygląda naprawdę premium. No i czuć, czuć, że to jest fajny sprzęt, <laughs> nie jest to jakiś leciutki badziew. No i ten masażer ma trzy funkcje. Posiada tutaj taki, o zobaczcie, zbiorniczek na wcierkę. No i ta wcierka, tutaj akurat mam wlane troszeczkę wody, żeby wam pokazać. Odpalę ten masażer. Trzeba przytrzymać chwilę. Trzeba, o, dobra. No dobra, mamy to. Trzeba chwilę było przytrzymać to po środku bardziej. No i teraz tak, mamy tutaj siedemdziesiąt dwie wypustki naokoło, które masują skórę naszej głowy. No i te wypustki w środku tutaj dozują tą wcierkę, no a czerwone światło pomaga tej wcierce, żeby te składniki odżywcze lepiej wchłaniały się w skórę głowy, no i żeby wasze włosy lepiej rosły. Masażer ładuje się tutaj kablem U S B C. Te masażery posiadają trzy tryby masażu, wystarczy tutaj raz kliknąć i się zmienia taki, o zobaczcie, wolniejszy, taki bardziej relaksujący. Jak jeszcze raz klikniecie, to będziecie mieli mieszany, taki szybszy i po chwili zobaczcie, o, i teraz jest taki wolniejszy masaż, więc naprawdę uważam, że spoko bajer. No i żeby wyłączyć, trzeba chwilę przytrzymać, no i tyle. Ładujemy, no i można używać ile się chce tego bez brudzenia w końcu rąk tymi wcierkami, bezpośrednio na skórę głowy, z masażem, z czerwonym światłem. No uważam, że będę miał najlepszy prezent ze wszystkich, no bo to jest jednocześnie fajny gadżet, który ładnie wygląda, a jednocześnie wpływa realnie na stan naszego zdrowia. Jeśli jesteście ciekawi, skąd ja te masażery kupiłem, to dajcie znać w komentarzu, napiszcie masażer, a ja wam po prostu wyślę dokładną stronę, skąd ja je mam.